Myślę, że pewna część z Was może kojarzyć laptopa Asusa, które na swojej klapie mają mnóstwo niewielkich, białych, świecących punktów. Są to diody, które można zaprogramować w dowolny sposób, wyświetlając dzięki nim jakiś obrazek, animację. No i Asus chyba zadał sobie pytanie, co gdyby taki system pojawił się również w słuchawkach. A oto odpowiedź. ROG Delta S Animate, którymi dzisiaj się zajmiemy. Są to słuchawki, których obecność w pewnych kwestiach trudno wyjaśnić logicznie, ale mają też swoje zalety i o tym wszystkim dzisiaj Wam opowiem, więc zapraszam do oglądania, tak samo jak do subskrypcji tego kanału wraz z dzwoneczkiem, żeby nie ominął Was żaden inny film, no i zostawienia kciuka w górę, bo wiadomo, zasięgi przyczyniają się do tego, że więcej takich dosyć nietuzinkowych sprzętów w przyszłości będę mógł dla Was sprawdzać. Także co, jedziemy z tematem, bo naprawdę są to ciekawe słuchawki, tylko szkoda, że aż tak drogie. Zastanawiam się, jak podejść do słuchawek, które kosztują powyżej 1000 zł, są od marki mocno powiązanej z gamingiem i wobec niektórych konkurentów nie są bezprzewodowe. To trudny temat, bo alternatyw mamy mnóstwo. Z tym, że Delta S Animate to trochę więcej niż słuchawki. Przed Wami produkt, którego zadaniem jest dzielić, interesować, pewnie budować jakąś kontrowersję, ale i rozgrzewać zainteresowanie fanów marki, którzy za kolejny akcent Republiki Graczy na biurku są w stanie dorzucić trochę więcej. I w zamian za taką inwestycję dostają bardzo ciekawe doświadczenia z unboxingu. Piękne pudełko odchyla się do góry i serwuje nam plakietkę, a pod nią znajdziemy już same słuchawki. Dalej mamy formę, pod którą ukryto mniejszy kartonik z akcesoriami. Wśród nich mikrofon, przedłużka z USB-C na USB-A, papierki, no i to co najważniejsze, czyli para dodatkowych nausznic. Odrobinę dziwię się brakowi jakiegoś woreczka do transportu. Ten mógłby się przydać, chociaż przy tej stawce nawet twardszy case byłby solidnym dodatkiem. No i spójrzcie sami, tak wyglądają Delta S Animate. Mnie kształt kompletnie nie zaskakuje, bo na głowie miałem poprzednie Delty, natomiast część z Was z pewnością zwróci na niego uwagę. Słuchawki bardzo specyficzne, z dosyć masywną budową, skąpane w czerni. Ta na czaszach lekko gumowata, z kolei reszta plastików matowa, ale odbijająca co nieco światła. Na każdej kapsule widać też mnóstwo otworków, delikatnie zarysowany napis, no i logo marki. Ogólnie nie ma tutaj za dużo metalu, ten pojawia się w zasadzie wyłącznie na prowadnicach, które mają skokową regulację. Dzięki temu nawet jeżeli są to słuchawki duże, to w rzeczywistości ich masa wcale nie przeraża. Wyszły mi w okolicach deklarowanych 310 gramów, konkretniej 308. No muszę przyznać, miałem znacznie cięższe słuchawki, a tutaj przy okazji pałąk jest miękki, wykończony ekoskórą, nauszniki też grube i zależnie od upodobań albo ekoskóra, albo materiał. Jest dobrze, chociaż o wygodzie opowiem trochę później. Ogólnie nausznice mają pełną regulację zakresu ruchu, obrót, wychylenie, można dopasować je idealnie do głowy. Całość pozostaje też bardzo elastyczna, no i świetnie rozgina się wedle zapotrzebowania. Śmiem nawet twierdzić, że ich giętkość jest większa niż w podstawowych deltach.
Na lewej słuchawce sprężynujące pokrętło do zmiany głośności, no niestety zespolony z głośnością systemową. Mamy też trójpozycyjnego switcha do zarządzania podświetleniem, no i miejsce na mikrofon oraz wpięty na stałe kabel. To ponownie odbieram jako minus. Generalnie mamy tylko opcję użycia poprzez USB-C, no i ewentualną przejściówkę do USB-A. Oczywiście daje to sporą kompatybilność z każdą platformą, wliczając nowe konsole, ale no pomyślcie, jak pięknie by było, gdyby Delta S, podobnie jak dajmy na to Virtuoso, oferowały trzy opcje połączenia: wireless, USB plus jacka. To w moim odczuciu znacznie lepiej rzutowałoby na aktualną cenę.
Najważniejsze jednak w tych słuchawkach pozostają diodki, które znajdują się na każdej muszli. Oczywiście traktujcie to pół żartem, pół serio, bo najważniejsze w słuchawkach jest dźwięk, a ten jest naprawdę bardzo przyjemny, o czym powiem później. Aczkolwiek na tych muszlach możecie ustawić sobie dzięki aplikacji kotki, pieski, własne zdjęcie, jakiś napis, cokolwiek Wam się tylko podoba. I faktycznie, jeżeli już zdecydowaliście się zapłacić za ten sprzęt, to myślę, że pozostanie on bardzo wyrazistym akcentem na Waszym biurku. Jeżeli zależy Wam na estetyce, jeżeli zależy Wam na wyglądzie, myślę, że powinny się spodobać.
No diody obecne na muszlach to mocno nietuzinkowy temat. Gdy pierwszy raz dostałem parę ładnych tygodni, może nawet miesięcy temu informację o tym, co pojawi się na słuchawkach, no trochę zabrakło mi chyba wyobraźni. Teraz wiem, że jest to niby bzdurka, ale bzdurka, która robi mega wrażenie, no bo na panelach można na przykład wyświetlić widmo mikrofonu, można też skorzystać z wielu animacji dostępnych w aplikacji, które rozdzielicie na dwie słuchawki oddzielnie albo też zespolicie, dzięki czemu na każdej z nich będzie ten sam obrazek. Macie możliwość wstawić także swoje zdjęcie, swoją animację. Ogólnie najważniejsze, aby były one w miarę kontrastowe, bo w innym wypadku obraz będzie miał mniejszą wyrazistość. Gdyby to było RGB i umożliwiło głębszą kustomizację o kolory, no szał dla każdego, kto poszukuje nietuzinkowych rozwiązań. Ja swojej pozycji tutaj nie zmienię, nadal pozostaję w gronie osób, które wybierają dźwięk aniżeli podświetlenie, natomiast muszę być zgodny z tą swoją pierwszą myślą, a jest nią fakt, że to najciekawsza implementacja jakiejś formy podświetlenia na słuchawkach, jaką kiedykolwiek widziałem i wygląda bardzo sympatycznie z perspektywy trzeciej osoby.
Pewnie jesteście ciekawi, co odpowiada za reprodukcję dźwięku. Mamy tutaj przetworniki 50 mm o paśmie przenoszenia od 20 Hz do 40 kHz, impedancja 32 ohmy, no i całość wsparta jest przez obecnego DAC-a ESS 9281 Pro. Mamy wirtualizację 7.1, jeżeli kogoś to interesuje. Mamy również obecną aplikację, do której wrócimy sobie później, natomiast faktycznie dzięki aplikacji z tych słuchawek można wyciągnąć serio bardzo fajne brzmienie. Ale zanim kwestie dźwięku, zanim kwestie aplikacji, jeszcze jedna istotna sprawa, mianowicie mikrofon, którego w tym momencie będziecie mogli posłuchać.
W tym momencie możecie mnie usłyszeć z mikrofonu w słuchawkach Asus ROG Delta S Animate. Jest to mikrofon bez żadnych ulepszeń, które są dostępne w aplikacji. Tam mamy Noise Gate, Perfect Voice oraz AI Noise Cancellation, który przy pierwszym podpięciu jest uruchomiony na trybie medium, aczkolwiek zresztą nawet Wam odpalę właśnie AI, więc możecie mnie usłyszeć z tym trybem. To są generalnie funkcje, które raczej przydają się w sytuacji, gdy macie dosyć hałaśliwe otoczenie. No i wtedy możecie zredukować przykładowo szum, bądź też w lepszy sposób wyłuskać wasz dźwięk, ale będzie to też obłożone pewnymi ścięciami samej barwy. Przechodząc dalej, no z mojej strony do komunikacji jest on ok, natomiast chyba spodziewałbym się czegoś odrobinę lepszego. W tym momencie posłuchajcie jeszcze na koniec trochę szumu. Test mikrofonu zakończony. Ja też wspomnę tak na koniec, że oczywiście jednostka jest wyciszana, wystarczy przycisnąć rolkę do zmiany głośności, wówczas tutaj pojawia się czerwona diodka, która jest widoczna kątem oka, więc wiadomo, że mikrofon jest zmiutowany i nic nie będzie zbierał podczas gdy, nie wiem, będziemy rozmawiali z rodzeństwem czy cokolwiek innego.
Mikrofon nie rozpieszcza, zdaję sobie z tego sprawę, ale audio w tych słuchawkach jest absolutnie świetne. Żeby się w tym utwierdzić, wyciągnąłem sobie kilka par słuchawek i nie skłamię, jeżeli powiem, że to najciekawsze audio, jakie uzyskałem spośród wszystkich słuchawek gamingowych testowanych przeze mnie w 2021 roku, więc jeżeli pytacie mnie, po co mi tyle słuchawek, no to właśnie dla takich chwil, żeby utwierdzić się w przekonaniu, że coś podoba mi się najbardziej. Nie jest to co prawda barwa idealna startowo na PC, po prostu profil płaski narzucony przez aplikację ma swój bardzo środkowy walor, ale właśnie po to jest apka. Faktycznie mamy mnóstwo opcji, wirtualizację, której co prawda nie uruchomiłem zbyt często, ale jeżeli ktoś chce, powiedzmy, poszerzenie sceny z mocniejszym profilem equalizera pod grę, no to można sobie to odpalić. Są też takie efekty jak bass boost, no i inne atrakcje. Ja jednak skupiłem się po prostu na zwyczajnym equalizerze. Delikatnie wydobyłem dół, który był moim zdaniem lekko przykrótki, podciągnąłem górę. Powiedzmy, że poszedłem w charakterystykę V, która w rzeczywistości po prostu zmniejszała obecność wysuniętej średnicy. Przetworniki ani się nie zająknęły, zero przesteru, zero jakiegoś harczenia bądź też ostrości. Separacja super, lokalizacja wroga super, efektowność też na piątkę z plusem. To rzecz jasna mówię w kontekście gier, ale odpaliłem sobie jakiś serial, odpaliłem sobie kilka znanych utworów, no i bardzo lubię, gdy raz na jakiś czas w słuchawkach mogę usłyszeć te partie, które druga para mocno przykrywa. Delta S Animate świetnie rozgryzły to, co trzeba, bardzo ładnie zagrałem, z basem, który jest zauważalny, ale jednocześnie nie rozlewa się przesadnie i bez szczypiącej góry. Podoba mi się audio w tych słuchawkach, jest po prostu dobre, na swój sposób hipnotyzujące, jak na zestaw przecież wciąż dedykowany graczom. Łączy się z tym wysoka wygoda. Słuchawki założone na głowę idealnie rozkładają masę między pałąk a nauszniki 3, 4, 5 godzin, a ja nie czuję tych 310 gramów na głowie, przy czym zaznaczam, wybrałem nauszniki materiałowe, które charakteryzują się mniejszą izolacją. Jeżeli poszukujecie lepszego, chociaż wciąż nieidealnego odcięcia, no to ekoskóra będzie priorytetem, no i wtedy warto zastosować te nauszniki, które są na słuchawkach domyślnie. Natomiast no muszę przyznać, ten zestaw gamingowy ma swoje zalety, potrafi pozytywnie zaskoczyć, ale ma też konkurencję, która oferuje rozwiązanie po prostu bardziej opłacalne.
Mam bowiem z Deltami S Animate ten problem, że o ile mi się podobają i pozytywnie zaskakują, to finalnie wolałbym ten przetwornik i ten komfort dostać w panierce z mniejszej ilości atrakcji drugoplanowych, które no chcąc nie chcąc zmuszają do wydatku zbyt dużej ilości gotówki.
Przechodzimy, moi drodzy, do podsumowania tych słuchawek, które będzie niezwykle trudne, szczególnie że w tym momencie jest to jeszcze sprzęt niedostępny w Polsce, więc jednocześnie ciężko określić tą jego oficjalną wycenę. Trzeba spoglądać na zagraniczne portale, tam wychodzi między 1200 a 1400 zł, aczkolwiek rozmawiałem i u nas może być taniej, więc może nawet 1000-1100 zł byłoby fajnie, bo generalnie im taniej, tym znacznie sympatyczniej dla konsumenta. Z rzeczy, które na pewno w tych słuchawkach są bardzo ciekawe, oczywiście wyróżnik w postaci diod, natomiast no to jest gadżet dla fana marki, a my przechodzimy do tych cech istotnych z perspektywy po prostu odsłuchu. Dźwięk w tych słuchawkach jest świetny. Serio jest to audio, które bardzo mi się podobało. Oczywiście wstępnie trzeba je dostroić, natomiast od tego jest również aplikacja, skoro ją dostajemy, to czemu by z niej nie skorzystać? Equalizer pozwala z tych słuchawek wyciągnąć naprawdę mnóstwo fajnego brzmienia. No i teraz tylko czekać, aż ten przetwornik i taka specyfika trafi powiedzmy do jakichś tańszych zestawów, które będą bardziej przystępne dla każdego. Kolejny pozytyw w postaci wygody, bo te słuchawki, szczególnie właśnie na nausznikach materiałowych, są niezwykle wygodne. Ja sobie w tej chwili założę, no i całość leży mimo tej wagi około 310 gramów perfekcyjnie. Ja nie czuję tych słuchawek, one sobie świetnie spoczywają w zakresie właśnie i górnej partii, i boków, także wygoda na plus. Jedyne, do czego w przypadku Delta S Animate mógłbym się przyczepić, to mikrofon. Mikrofon, który co prawda do podstawowej komunikacji wystarczy, ale chyba po zestawie gamingowym premium oczekiwałbym czegoś więcej. No i cena. Cena, która mi jasno wskazuje, że nie będzie to produkt dla każdego, a raczej właśnie dla fana marki. A trochę szkoda, bo dźwiękowo i pod kątem wygody spisuje się on naprawdę moim zdaniem bardzo, ale to bardzo dobrze. Także to wszystko ode mnie na dzisiaj. Wy koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tych słuchawkach, jak Wam się podobają i co ewentualnie byście w nich zmienili, poprawili. Jeżeli dotrwaliście do końca tego odcinka, bardzo będzie mi miło, jeżeli w komentarzu pod spodem napiszecie anime. Dzięki temu będę wiedział, że moja paplenina nie poszła na marne. No i co? Subskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli całość Wam się spodobała, okazała się pomocna. No i wpadajcie na Instagrama, na TikToka, na Discorda, a my widzimy się już niedługo w kolejnych nagraniach. Na razie.